dwudziestego drugiego maja odbyło się obrączkowanie pierwszego lęgu sokołów wędrownych w Nadleśnictwie Spychowo i całej Puszczy Piskiej. Para sokołów, która z sukcesem zajęła stare gniazdo jastrzębia, wyprowadziła aż trzy młode, dwa samce i jedną samicę. Montaż obrączek z unikalnym dla każdego osobnika numerem przeprowadzili wykwalifikowani obrączkarze we współpracy ze Stowarzyszeniem na Rzecz Dzikich Zwierząt Sokół i Komitetem Ochrony Orłów. Zamontowano również przy gnieździe fotopułapkę, aby nie tylko obserwować dalsze poczynania młodych sokołów, ale również dowiedzieć się, czy rodzice posiadają swoje obrączki mówiące o ich pochodzeniu. Przy okazji obrączkowania sokołom pobrano krew do badań genetycznych, wymaz z kloaki do zbadania flory bakteryjnej oraz zważono każdego osobnika. Kiedy już było po wszystkim, młode ptaki wróciły bezpiecznie do gniazda i swoich rodziców. Za około dwa tygodnie opuszczą swój dom i mamy nadzieję, że będą z powodzeniem szybować wśród spychowskich lasów.